Drodzy widzowie, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w porcie w Elblągu. Na początek parę słów tutaj podziękowania dla zarządu Portu Morskiego w Elblągu za pomoc w realizacji nagrania, za zgodę na przelot dronem nad ich terenami. Mało osób wie, ale tutaj nad właśnie takimi mniejszymi portami również ta zgoda jest wymagana. Każdy zapewne z tutaj, który lata dronem, wie, że tutaj w, w aplikacji Drone Tower, w której się zgłasza loty nad portem w Gdańsku, taka strefa zakazu lotów dla dronów jest wyznaczona. Natomiast tutaj w tych mniejszych portach takiej strefy Drone Tower nie ma i wielu użytkowników tutaj dronów no nie wie, że taka zgoda jest wymagana. Także tutaj parę słów odnośnie z takich zgód na latanie dronem. Zresztą taka zgoda jest wymagana też na przekopie Mierzei Wiślanej. Tu z kolei taką zgodę wydaje kapitanat. Ale wracamy szybko tutaj znowu do portu w Elblągu. Taki smutny widok, jak tutaj przyjechaliśmy do tego portu. Właśnie tutaj podczas filmowania dronem. Nic się specjalnego nie działo. Cisza, marazm. Te obroty tutaj systematycznie, praktycznie z roku na rok spadają. Ten port był bardzo mocno uzależniony od handlu z Rosją, a co jest oczywiste w tej sytuacji geopolitycznej takiego handlu z Rosją praktycznie nie ma. Jeszcze jakiś czas temu widzieliśmy tutaj barki, które płynęły tam z jakimś towarem w stronę tutaj w Rosji przez Zalew Wiślany. Natomiast w tej chwili już tych barek nawet nie widzimy, żeby płynęły w tamtym kierunku i szans na to, żeby tutaj te relacje się odbudowały, zapewne jeszcze przez bardzo wiele lat nie będzie. W związku z tym no, trzeba szukać innych rozwiązań, innych tutaj kierunków, w którym ten port mógłby się rozwijać. I nadarzyła się ku temu bardzo dobra okazja, jak już zapewne Państwo wiecie, bo w mediach to było już tutaj na ten temat sporo informacji. Udało się zdobyć pieniądze z Unii Europejskiej na port w Elblągu. Są to całkiem spore pieniądze, chodzi mianowicie o dwieście milionów złotych z programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur na lata dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Te pieniądze będą przeznaczone właśnie na rozwój portu w Elblągu, ale także całej infrastruktury, która jest związana już nie tylko z samym portem, ale na przykład z infrastrukturą drogową. Z tego co pamiętam, na tutaj drogi, remont dróg ma być przeznaczone około dwudziestu milionów złotych. Docelowo w perspektywie tutaj kilkunastu lat planowany jest, planowana jest budowa kolejnego mostu tutaj w Elblągu. Z naszych obserwacji wynika, że gdyby ten port w Elblągu miał tutaj się jakoś szybciej rozwijać, właśnie ten transport drogowy, te, tutaj ten most, który prowadzi właśnie w, w stronę S siedem, jest tych tutaj, byłoby takim wąskim gardłem, bo te wyjeżdżające z portu tiry mogłyby bardzo szybko ten transport drogowy tutaj zablokować. Zresztą widzimy, co się dzieje w, w gdańskim porcie. Tutaj wystarczy, że jest przez parę dni jakaś taka wieczna pogoda, że port nie przyjmuje tych kontenerów, od razu tworzą się tutaj gigantyczne korki, całe kilometrowe sznury tych naczep z tutaj z, z, tutaj z kontenerami. Także to samo mogłoby być tutaj w, w Elblągu i o ile tutaj nie ma, raczej nie będzie tutaj transportu kontenerów, no to, w, bo wiadomo, że wymaga to bardzo drogiej infrastruktury, to na pewno inne ładunki transportowane tutaj tym transportem drogowym, które by wyjeżdżały tutaj na tych ciężarówkach z portu, mogłyby po prostu skutecznie całe miasto zakorkować. Więc bardzo dobry pomysł, że razem z tą infrastrukturą portową, w które będzie tutaj inwestowane te środki z Unii Europejskiej, będzie inwestowane też w rozwój transportu drogowego. Odnośnie tutaj samego portu w, w Elblągu, co będzie tutaj, w co będą te środki zainwestowane, tu możemy Państwu zdradzić, że będzie tutaj budowany nowy terminal T dwa przy ulicy Żytniej. Z tego co pamiętam, to jest teren położony w pobliżu tam oczyszczalni ścieków, trochę bliżej położony właśnie w, w kierunku ujścia rzeki Elbląg, mieść mniej więcej parę kilometrów. Są tam takie duże działki właśnie niewykorzystane, na których mógłby ten terminal powstać. No jest to na pewno dobry pomysł, będzie to wymagało dużych środków finansowych. Te środki są, mam nadzieję, że, że uda się to wszystko tutaj zrealizować. Kolejną rzeczą ma być tutaj modernizowany dotychczasowy tutaj terminal, który jest przy ulicy Radomskiej. Tutaj to często Państwu nawet w naszym, naszym nagraniu pokazujemy. Widać, że tutaj ta infrastruktura wymaga tutaj prac takich modernizacyjnych. Na pewno te środki się tutaj bardzo przydadzą. Czasu jest mało, bo to jest kilka lat na wykorzystanie tych środków i po prostu będzie tutaj no, musiało się władze portu oraz władze miasta bardzo mocno tutaj spieszyć, żeby te pieniądze wykorzystać. Oczywiście jest tam możliwość jeszcze opóźnienia o rok, przesunięcia tego terminu wykorzystania tych środków, ale czasu jest mało. Jest nadzieja, że te środki po prostu sprawią, że ten port w Elblągu zacznie się rozwijać razem tutaj z przekopem Mierzei Wiślanej, z pogłębianiem tego toru wodnego na Zalewie Wiślanym. Poszły na to gigantyczne pieniądze i właśnie przeciwnicy tej inwestycji zarzucali, że te pieniądze zostały wyrzucone w błoto, bo mówiło się, że przepłynie tam tylko kilka żaglówek i rzeczywiście w ostatnim okresie ten ruch, jeśli chodzi właśnie o przekop Mierzei Wiślanej, był, można powiedzieć, że taki symboliczny. Teraz jest nadzieja, że w perspektywie najbliższych lat coś się zmieni, że będzie ta inwestycja dopięta już tak na ostatni guzik. Można powiedzieć, w przyszłym roku ma ruszyć to pogłębianie takie już ostateczne na tym ostatnim odcinku rzeki Elbląg, już można powiedzieć, że na całym tym praktycznie odcinku, który do te, na którym do tej pory były prowadzone tylko takie prace polegające na usuwaniu dawnych umocnień brzegów rzeki Elbląg, no i pogłębianie, ale w jakimś tam ograniczonym zakresie. Tak jak już Państwu wspominaliśmy, wygrało to konsorcjum firm niemieckich, niemiecka i jakaś firma i holenderska. Także będzie się działo, będą pewnie pracowały te znane już Państwu niebieskie pogłębiarki. My będziemy na pewno relacjonowali to, co tu się dzieje w samym porcie w Elblągu. Będzie działo się sporo. Fajnie, że te środki się pojawiły i że będzie jakby ta inwestycja już tutaj mogła stanowić pewną całość i będzie przynosiła realne dochody, bo to, co dzieje się w tej chwili, wydano gigantyczne pieniądze, a z powodu tego wiadomo, że jak jeden element z całej tej układanki nie jest dokończony, no to po prostu co z tego, że mamy piękny przekop Mierzei Wiślanej, jak port w Elblągu nie jest przygotowany do jakiejś tutaj zwiększonej ilości wpływających statków, musi być odpowiednia infrastruktura, a najważniejsze, musi po prostu być ta rzeka Elbląg pogłębiona, musi być zrobiona obratnica, no jeszcze sporo pracy do wykonania, ale dobrze, że te środki są i zamiast narzekać, no to myślę, że powinniśmy się cieszyć i patrzeć, jak to wszystko będzie realizowane. Pozdrawiam Państwa serdecznie, do usłyszenia.